Powiem wam, że na początku, gdy założyłem kanał, pomagałem ludziom tutaj, no ale tyle razy się sparzyłem, tyle razy mnie ludzie wystawili, to znaczy u szefa albo gdzieś tam, gdzie załatwiałem, ludzie już, osoby już szukały miejsca dla tych osób, szykowały pokoje nawet. I się okazało, że w ostatniej chwili ktoś rezygnował, albo przyjechał i po chwili zrezygnował, albo przyszedł chłopak, porobił 5 dni, dostał tam 600 czy 550 euro i mówił, że miał dostać dużo więcej. Że miał za miesiąc dostać 2200 i się kłócił, że tyle nie wychodzi. Dostał chyba jeszcze więcej, niż miał za ten tydzień. Ale taką aferę zrobił, powiedział, że praca za ciężka, że nie dla niego. Nie zwróci mu się za ten cały wyjazd, za to, co tu kupił. I tylko były problemy. Następna, dwie dziewczyny przyjechały, też chciały pracować na magazynie. Też znałem, były wolne miejsca, załatwiłem robotę, ale nie odpowiadało im to mieszkanie. No sorry, ja im pokazywałem zdjęcia, pokazałem wszystko, powiedziałem, że to jest mieszkanie nie jest w idealnym stanie, nie jest tak łatwo teraz zorganizować. Tym bardziej, że nie musiały płacić od razu, tylko dopiero po tym miesiącu, jak zarobią. Kolejny problem, cały czas dostawałem po dupie tylko jak komuś chciałem pomóc z pracą, więc nie pytajcie mnie już o pracę, bo naprawdę nie chcę problemów i tak już tyle głowy nadstawiłem, że też się wydaje teraz tym osobom niewiarygodny, także to tyle. Trzymajcie się, do następnego, cześć, zostawcie obserwację, polubienie, no i dzięki, że jesteście.